Dzień dobry, miło mi gościć w Państwa domach. Zapraszam na porcję wspomnień sprzed lat. A dziś w programie o zakończeniu roku szkolnego w klasach ósmych szkół podstawowych oraz o zakończeniu w szkołach średnich.
19 czerwca w aktualnościach wita Państwa Irmina Olejnik. Dobry wieczór. Już wakacje, najwcześniej rok szkolny zakończyli tegoroczni maturzyści, a 2 dni przed oficjalnym zakończeniem roku szkolnego mury szkół podstawowych opuścili ósmoklasiści.
Były łzy szczęścia oraz smutek i żal. Uczniowie klasy 8b ze szkoły nr 7 przygotowali przedstawienie zatytułowane Niekochany, bo trendowaty. Przedstawienie to bardzo poruszyło swą głęboką wymową wszystkich ósmoklasistów, gości zaproszonych oraz nauczycieli. Najlepsi uczniowie otrzymali świadectwa z czerwonym paskiem oraz nagrody książkowe ufundowane przez Komitet Rodzicielski. Podobne uroczystości odbywały się we wszystkich szkołach podstawowych Szczecinka. Uczestniczyliśmy z kamerą w pożegnaniu ośmioklasistów w szkole podstawowej nr 4 i nr 5.
Znajdujemy się na terenie Szkoły Podstawowej nr 4 imieniem Armii Krajowej i w dniu dzisiejszym pożegnaliśmy 58 klasistów, którzy rozpoczynają już w tej chwili nowy etap swojego życia. Przed nimi egzaminy wstępne do szkół średnich. No i po prostu zaczyna się w ich życiu coś nowego zmieniać. Tym bardziej, że jeżeli reforma programowa zostanie wcielona w życie, to rocznik, właśnie ten, który teraz kończy szkołę podstawową, będzie zdawał nową maturę jako pierwszy rocznik w Polsce. Chciałbym złożyć wszystkim absolwentom szkoły najserdeczniejsze życzenia, aby przebrnęli przez sito wstępnych egzaminów i pomyślnie zdali Do szkół ponadpodstawowych.
Witam Państwa. Dzisiaj jest szczególny dzień w życiu szkoły. Pożegnaliśmy absolwentów klas ósmych. W dzisiejszym dniu ukończyło naszą szkołę 121 osób. Z tego z wyróżnieniem 26. Kończyło 5 ósmych klas. Jesteśmy już po uroczystości, po rozdaniu świadectw. Jest to z jednej strony miły dzień, bo kończymy edukację jednego rocznika, z drugiej strony przykry, bo przez 8 lat żyliśmy się wszyscy. Szkoda nam rodziców, którzy się angażują w życie szkoły, szkoda nam uczniów, ale miejmy nadzieję, że będą nas godnie reprezentować w szkołach ponadpodstawowych.
Dziś we wszystkich szkołach podstawowych i średnich zakończono bieżący rok szkolny. Dla uczniów oznacza to, że zaczęły się wakacje. Nauczyciele w większości skorzystają też z zasłużonego wypoczynku.
W szkole numer 4 zakończenie roku przeprowadzono w dwóch grupach. Okazało się, że mnogość uczniów sprawia, iż szkolne miejsca dla wszystkich są zbyt ciasne. Dyrektor szkoły, piastujący swoją funkcję od niedawna, osobiście wręczał uczniom świadectwa z czerwonym paskiem. Podziękował rodzicom za ich wkład w pracy na rzecz placówki, która miała być zlikwidowana. To właśnie dzięki uporowi rodziców i nauczycieli szkoła ta istnieje nadal. Wiele prac remontowych w szkole wykonywanych jest właśnie siłami rodziców. Jak podkreślił dyrektor placówki, bez takich rodziców szkoła nie miałaby szans na dalsze istnienie. W szkole numer 5 dyrektorka również gratulowała najlepszym uczniom. Składano podziękowania rodzicom. Były kwiaty i radość z powodu spodziewanego dobrego wypoczynku przez najbliższe 2 miesiące. Jak mówili główni bohaterowie dzisiejszej uroczystości, uczniowie, czas w szkole zleciał szybko. Szkoda, że wakacje trwają tylko 2 miesiące. Ale wszyscy liczą, że pogoda będzie wspaniała i po wakacjach już bez żalu będzie można znowu zasiąść w szkolnej ławce.
A rozpoczęcie roku szkolnego, jeżeli ktoś nie pamięta, we wrześniu. W Zespole Szkół Medycznych zakończenie roku szkolnego połączono z uroczystością uhonorowania Jadwigi Wejny, długoletniej dyrektorki szkoły.
Uroczystość zakończenia roku szkolnego była doskonałą okazją do podziękowania dyrektorce placówki za długoletnią pracę. Jadwiga Wejna funkcję dyrektora szkoły objęła w 1978 roku. Wcześniej pełniła obowiązki zastępcy dyrektora tej szkoły.
W czasie ostatniego dwudziestolecia w szkole wiele się zmieniło. Dokonano wymiany okien, wykonano elewację, wymieniono podłogi, uzupełniono wyposażenie sal lekcyjnych. Przed 7 laty szkole groziła likwidacja. Po zmianie profilu i dokonaniu istotnych zmian organizacyjnych szkoła istnieje dziś pod nazwą Zespół Szkół Medycznych. W jej skład wchodzą trzecie liceum ogólnokształcące, 4 oddziały opiekunek dziecięcych i pomaturalne studium medyczne. Z okazji jubileuszu składano życzenia zdrowia i wszelkiej pomyślności. Jubilatka otrzymała całe naręcza kwiatów.
Szanowna Rado Pedagogiczna, Pani Przewodnicząca Rady Rodziców.
Niezbyt często się zdarza, by przez 20 lat nieprzerwanie jedna osoba kierowała szkołą. Rok szkolny zakończył się również w przedszkolach. Dla niektórych przedszkolaków oznacza to opuszczenie przedszkolnych murów i powitanie szkoły.
Bardzo przejęte przedszkolaki z żalem żegnały przedszkole na całe 2 miesiące. Niektórzy z nich już tu nie wrócą. Przed nimi nauka w klasie zerowej szkoły podstawowej. Z okazji zakończenia roku milusińscy przygotowali program okolicznościowy, w którym dziękowali swoim paniom za dotychczasową opiekę. Niejednemu maluchowi zakręciła się łezka w oku, że nadszedł czas rozłąki z ulubioną zabawką i koleżanką czy kolegą. Cała uroczystość rozpoczęła się polonezem, który wyglądał wspaniale w wykonaniu maluszków. Następnie starsze dzieci opuszczające przedszkole przekazały symboliczny klucz od placówki swoim młodszym kolegom. Po programie artystycznym obdarowano wychowawczynię i cały personel kwiatami, a dzieci, jak zwykle, objadały się słodyczami.
Zawsze to jednak dumniej brzmi słowo szkoła niż przedszkole. Przedszkole Nutka w Szczecinku przy ulicy Kościuszki 23D informuje zainteresowanych rodziców, że w miesiącu lipcu będą mogli oddać pod opiekę swoje pociechy. Zgłoszenia przyjmuje i informacji udziela dyrektor przedszkola do końca czerwca pod numerem telefonu 374 11 13. Od dziś trwają wakacje. Wiele form życia kulturalnego zniknie na pewien czas z naszych estrad. Również uczniowie koledżu muzycznego wybierają się na wakacyjny wypoczynek.
Życzenia z całego serca to nazwa ostatniego przed przerwą wakacyjną koncertu w wykonaniu solistów i zespołów Koledżu Muzycznego. Wcześniej tych samych wykonawców mogliśmy podziwiać w czasie czwartków literackich odbywających się w kawiarni artystycznej Szczecineckiego Ośrodka Kultury.
Dzień dobry, witam telewidzów Telewizji Zachód. Chciałbym powiedzieć o uroczystym koncercie, który się właśnie zakończył. Był to koncert z okazji zakończenia roku szkolnego, roku, który był bardzo pracowity. Chcieliśmy dzisiaj przedstawić różnorodność styli muzycznych, różnorodność możliwości wykonawczych, śpiew, gra zespołowa, soliści, sześciolatki i dorośli. Myślę, że wszyscy Państwo znaleźli coś miłego dla siebie. Chciałbym zaprosić do uczestnictwa w koncercie w sposób osobisty. Ten koncert, podejrzewam, będzie przyczyną tego, że Państwo będą mogli częściej do nas na koncerty przychodzić. Takowe będą organizowane w przyszłym roku co miesiąc, tak jak to miało miejsce w tym roku. I życząc dzieciom i Państwu miłych wakacji, udanego lata, zapraszam do koledżu i do szkoły Yamaha, która się pojawi na naszym geograficznym tutaj planie miasta od 1 września i wtedy dalej będziemy wasze dzieci i młodzież chcieli zaabsorbować czymś więcej niż tylko nauką w szkole, zajęciami pozalekcyjnymi, które są, myślę, bardzo ważne i atrakcyjne.
Od kilku dni w ruchu pociągów na kolei panują olbrzymie zakłócenia. Nie można przewidzieć, który pociąg odjedzie i czy zgodnie z rozkładem jazdy. Wprawdzie szczecineccy maszyniści nie strajkują, ale wszystkie pociągi dalekobieżne prowadzone są przez drużyny z innych miejscowości.
Panujący chaos i brak informacji uniemożliwia dokonanie wyboru jechać czy nie. Nigdy nie wiadomo, czy pociąg dojedzie do stacji docelowej. Maszyniści żądają spełnienia 12 postulatów dotyczących spraw socjalnych i płacowych. Domagają się również restrukturyzacji kolei. Zdaniem kierownictwa PKP strajk jest nielegalny. Zainteresowani maszyniści twierdzą, że jest inaczej. O słuszności prowadzonej akcji zadecyduje prokuratura. A tymczasem kolej została sparaliżowana. Pociągi jeżdżą z olbrzymimi opóźnieniami. Wiele pociągów nie wyjeżdża w ogóle na szlaki. Nikt nie może udzielić żadnej sensownej informacji, gdyż nie wiadomo, kto i kiedy przyłączy się do strajku. Sytuacja zmienia się z godziny na godzinę. Dziś próbowaliśmy uzyskać informacje w Związku Zawodowym Pracowników Zakładu Taboru PKP w Szczecinku o dalszych losach strajku. Zarząd związku nie chciał wypowiadać się przed kamerą. Powiedziano nam, że najwięcej można dowiedzieć się z prasy. Dyrektor zakładu taboru ani jego zastępcy nie byli uchwytni dla naszego reportera. A tymczasem zbliżają się przewozy wakacyjne. Może się zdarzyć, że wiele osób nie dojedzie na czas do miejsca przeznaczenia. Lepiej już wcześniej pomyśleć o zorganizowaniu innego środka transportu niż liczyć na niezbyt pewną teraz kolej.
Pozostaje nam uzbroić się w cierpliwość i czekać na rozwiązanie sytuacji. A to może nastąpić w każdej chwili, chociaż postawa strony rządowej i maszynistów jest nieugięta. W minioną środę w wieczorze publicystycznym w telewizji Zachód gościli Grzegorz Misiakowski i Witold Gładkowski.
Gładkowski, szef największego klubu opozycyjnego w Radzie Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
Obaj politycy wypowiadali się o minionej kadencji Rady Miejskiej.
Witam panów bardzo. Obaj politycy usiłowali podsumować minioną kadencję.
No, z wielu powodów natury takiej obiektywnej, politycznej.
Grzegorz Misiakowski stwierdził, że była to kadencja bardzo trudna, ale pracowita.
Bardzo ważna była sesja, podjęliśmy uchwałę o zasadach polityki mieszkaniowej, czyli decyzję, gdzie sprzedajemy lokale, gdzie nie sprzedajemy, gdzie sprzedajemy całe kamienice.
Zrobiono wiele. Podobne zdanie prezentował Witold Gładkowski. Obaj stawiali sobie pewne zarzuty.
Miejskiej Szczecinka.
Misiakowski obwiniał opozycję o brak konstruktywnego działania, natomiast
Czy sterowanie tą opozycją było ciężkie?
Ja przepraszam, że tak siedzę tutaj po prostu niewygodnie.
Gładkowski o nieliczenie się ze zdaniem opozycji i torpedowanie
Ja usadowiam się z boku tego
Nie,
wszelkich jej inicjatyw.
pana przewodniczącego, ale bardzo dziwne.
Mimo tego obaj nasi goście doszli do wniosku, że warto było pracować te
Przepraszam.
W ogóle jak panowie oceniacie tą minioną kadencję?
4 lata dla miasta i obaj będą ubiegać się o reelekcję.
Że to była dość ciężka kadencja. Ja staram się
Najbliższe wybory do rad odbędą się 11 października. Będziemy wybierać radnych rad trzech stopni. W dniach od 9 do 17 czerwca członkowie szkolnych kół Ligi Ochrony Przyrody ze szczecineckich szkół średnich dokonali przeglądu balkonów i posesji w mieście. Zwracano uwagę na ukwiecenie i porządek panujący na posesji. Młodzieżowe komisje wyróżniły 10 posesji, między innymi przy ulicy Dębowej 4, Derdowskiego 39, Derdowskiego 74 i Malborskiej 23. Wśród balkonów najwyżej oceniono balkony przy ulicy Białogardzkiej 1B/6, Lwowskiej 17J/5, Budowlanych 10/9, Kołobrzeska 12C/8 i Karlińska 5B/8. Wręczenie nagród właścicielom wyróżnionych posesji i balkonów już po wakacjach. 13 czerwca w Szczecineckim Urzędzie Stanu Cywilnego odbyła się miła uroczystość. Dwie pary składały sobie podziękowania z okazji jubileuszu Złotych Godów.
Do Urzędu Stanu Cywilnego przybyli państwo Genowefa i Józef Kawalcowie. Przed urzędnikiem stanu cywilnego powtarzali słowa podziękowania za wspólnie przebytą drogę życia. Tak jak przed 50 laty w Chojnicach, ślubowali przeżyć pozostałą część życia w szczęściu i harmonii. Również państwo Józefa i Kazimierz Stasiukiewiczowie powtarzali słowa podziękowania i przysięgi małżeńskiej. Obie pary zostały udekorowane medalami za długoletnie pożycie małżeńskie nadanymi przez prezydenta Rzeczpospolitej. Były kwiaty i życzenia od najbliższych, burmistrza miasta i wojewody.
Minęło 50 lat waszego pożycia. Czy żałujecie państwo, że braliście 50 lat temu ślub?
Nie, przeżyliśmy szczęśliwie.
W zgodzie, przede wszystkim w zgodzie, w miłości.
Przeżyliście.
Wychowaliśmy troje dzieci.
Ile wnuków?
A wnuków to mam 5, a szóste w drodze.
A prawnuków?
Jeszcze nie mamy, ale mam nadzieję, że będą, bo
Czy macie Państwo jakąś receptę na to, żeby tak długo przeżyć, przekazać swoim dzieciom?
chyba tylko Bóg. Chyba nam Bóg dopomógł. To jest tylko pomoc Boża, bo bardzo wierzymy i tylko Bogu ufamy, Matce Najświętszej. To jest dla nas całe szczęście.
Czyli jesteście dumni z tego, że przeżyliście 50 lat.
Dumni, tak, tak. Mamy dwie kochane, wspaniałe córy. Mamy syna kochanego, który naprawdę za nas to by chyba życie oddał.
A czy pamiętacie, gdzie żeście się poznali pierwszy raz?
Pamiętamy i to bardzo. Na mego brata weselu. Był moim drużbantem, wybrałam sobie jego za drużbanta. I trwało nasze tylko narzeczeństwo 6 miesięcy, niecałe, w którym się widzieliśmy tylko 3 razy.
Czy Państwo jesteście tutaj z okolic Szczecinka?
Nie, ja w ogóle byłam z Grodna rodem, z Grodna. Osiedliliśmy się w Szczecinie i ze Szczecina pojechałam do Chojnic na wesele swego brata, który zmarł, a na jego weselu zapoznałam męża. I szczęśliwie żyjemy.
Czy pamiętacie Państwo, gdzie żeście się poznali?
W Gdańsku.
A jak się stało, że przywędrowaliście tutaj do nas, do Szczecinka?
No, mąż budowlaniec tak jeździł z budowy na budowę, nareszcie się zatrzymał w Szczecinku.
Czy żałujecie, że braliście 50 lat temu ślub?
No pewno, że nie żałujemy. A zatrzymali się tam, gdzie było najładniej. W Szczecinku nam się podobało to gniazdko i tu się zatrzymaliśmy.
Czy macie Państwo dużo dzieci, wnuków, prawnuków?
Nie, mamy tylko jednego syna i jedną prawnuczkę.
A dwie wnuczki.
A wnuczki.
Dwie wnuczki.
A co byście Państwo sobie życzyli do diamentowych godów?
Oj nie, tego ja no, nawet nie chcę o tym myśleć. Prawnuka my? Prawnuczkę?
Wnuka tak, bo wszystko dziewczynki. Jeszcze na razie dziewczynki, wnuczki i prawnuczka. A życzymy prawnuczka.
To wszystko w dzisiejszych aktualnościach. Zapraszam na dalszą część programu. Dobranoc Państwu.
Na dziś dość wspomnień. Na kolejne archiwizje zapraszam już w środę. Pragnę zaprosić również na naszą stronę www.tvzachod.pl, na nasz kanał na YouTube oraz na Facebooka. Do zobaczenia.